Witajcie! Jeśli chcecie zmienić hasło do logowania się w Windowsie 11, to najpierw otwórzcie Start. Teraz musimy wybrać ustawienia. Jeśli ta ikonka nie jest tutaj dostępna, to przechodzimy do pola wyszukiwania powyżej i wpisujemy ustawienia. Klikamy na ustawienia. Następnie przechodzimy do panelu po lewej stronie i wybieramy konta. Teraz przechodzimy do opcji logowania. Wybieramy hasło i klikamy zmień. Teraz musimy wprowadzić nasze obecne hasło. Jeśli klikniemy na tą ikonkę lewym przyciskiem myszy, to pokaże nam się hasło, które teraz wpisaliśmy. W moim przypadku jest poprawne, dlatego przechodzę dalej. I teraz wpisujemy nowe hasło. Klikamy, żeby sprawdzić, czy jest OK. Jest poprawne, dlatego potwierdzamy dokładnie to same hasło w linijce poniżej. Jak widzicie, hasła są identyczne, czyli wpisaliśmy je poprawnie. I tutaj możemy dać wskazówkę dotyczącą hasła, na przykład gdybyśmy go zapomnieli. I klikamy dalej. Jak widzicie, ta zmiana, czyli zmiana hasła, zostanie przeprowadzona na koncie Dawid. Klikamy zakończ. I tak to wygląda. Hasło zostało zmienione, więc teraz jeśli wyłączymy komputer i włączymy go ponownie, będziemy musieli się zalogować za pomocą nowego hasła. Tak więc to wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je śmiało w komentarzu. Będzie nam bardzo miło, jeśli zostawicie polubienie oraz subskrypcję na naszym kanale Hard Reset Info Polska.